Dzień dobry, Studio pięć S, serwis fotograficzny. Dzisiaj zajmę się naprawą Canona E O S pięćset. Problem aparatu. E, dokładnie dwa. Jeden to jest czyszczenie matrycy w aparacie. Drugi to jest aparat jest po zalaniu kleistą cieczą tych tylnych manipulatorów, które e, po dłuższym czasu nieużywania e, nie działają. Słychać takie charakterystyczne kliknięcie po zalaniu jakąś e, słodką substancją. Dla przykładu można powiedzieć, jest to Coca-Cola. E, I te klawisze, no, i te klawisze się e, blokują. Zaraz zdemontuję. Jak widzicie Państwo, już dostałem się do tych e, manipulatorów, które są zalane. Teraz to muszę wszystko zdemontować i wziąć, umyć pod bieżącą wodą. Będę teraz e, mył te wszystkie manipulatory z kleistej cieczy. Taka dosyć pracochłonna jest to e, usługa, ponieważ trzeba siedzieć i dosyć dokładnie myć, ponieważ pozostawienie kawałka jakiejś kropelki tej kleistej cieczy spowoduje to, że na marne demontowaliśmy cały aparat. W momencie, kiedy się zrobi trochę ciepło, klej się, czy klej, przepraszam, słodka substancja, załóżmy, że to była kola, rozpuści się i będzie z powrotem e, kleiła z naszą pokrywą manipulatory.
Poskładałem aparat, umyłem już te wszystkie styki, połączenia. Widzimy, już wszystkie bez problemu działają, poprzednio się kleiły. Widzimy, bez problemu jest bardzo szybka reakcja na wszystkie klawisze. Aparat jeszcze zostało tylko w nim wyczyścić matrycę, wizjer, tylne L C D. Okleiłem wyświetlacz po, po wyczyszczeniu jego. Klient sobie sam go, już jak będzie odbierał aparat, sobie sam już odklei tą folię. Folia nie zostawia żadnych y, śladów. Zostało nam jeszcze wyczyścić matrycę w aparacie.
Matryca jest dosyć brudna wraz z komorą lustra. Najpierw oczyszczę komorę lustra i zaraz się zajmę czyszczeniem matrycy.